Cześć, siema, witajcie w jedenastym odcinku P zdrapuje zdrapki. W dzisiejszym odcinku dowiemy się, kto wygrał dziesięć zdrapek lotek i zdrapiemy sobie dwadzieścia zdrapek kocha czy lubi. I dodatkowo jak zawsze jedna zdrapka z dzisiejszej puli, czyli kocha czy lubi, trafi do Was, czyli ją sobie odłożymy na dół. Informacja o konkursie pod koniec odcinka. No i zaczniemy sobie od razu drapać. Jest to najnowsza zdrapka od Lotto. I tak, chodzi tutaj o to, że mamy tutaj dwa pola z kwotami pod kocha i pod lubi. I trzecie pole, w którym sprawdzamy, z którego pola wygrywamy wygraną lub nic nie wygrywa, lub nic nie wygrywamy. Ok. Przy lubi jest zero, przy kocha jest siedem. Ale jest lubi, więc mamy zero złotych. Tutaj jest ewentualnie dodatkowo napisane, jeżeli byśmy nie widzieli, co, co zdrapaliśmy. Mam nadzieję, że tutaj wszystko dobrze widać, że z ostrością nie będę musiał walczyć. Dodatkowo mogę jeszcze raz ją namierzyć. Ok. Znowu przy lubi mamy zero, przy kocha czterdzieści. No i sprawdzimy, czy nas kocha, czy lubi lotto. Na razie nas tylko lubi. Tutaj można sobie szybko zepsuć zabawę, ponieważ mamy trzy litery od razu. Trzy zdrapki na razie przegrane. Trochę się słabo drapie tą złotówką, spróbuję innym monetą. Żeby nie psuć zabawy, będę po prostu drapał najpierw górną po-, górne pole. Kocha, czyli zero. Jeżeli mamy kocha, to będzie trzydzieści. Ale jest lubi. Cztery zdrapki przegrane, pięć zdrapek przegranych już. Bardzo słabo. Ta też będzie przegrana, bo już widzę po, po literach. Ok, dalej. No nie no, złotówka chyba będzie kiedyś. Jeszcze nie było sytuacji, żeby... Po... Ciekawe, czy zdarzają się, że w dwóch polach jest jakaś wygrana. Zobaczymy, może się uda zobaczyć.
Tak, zdrapki nas tak kochają, że już mamy ponad trzy, sześć, osiem zdrapek zdrapanych i nic nie ma. Póki co bardzo słabo. Znowu przy kocha jest zero i zero. Mam nadzieję, że się nie pomyli. Znaczy, w sumie jakbym się pomylił, to byłoby nawet fajnie, bo może bym coś wygrał. Lubi zero. No nie lubię zero. Kurczę. Słabo, słabo z tymi zdrapkami, bardzo wam powiem. Chyba najgorsze zdrapki, bo już chyba mam z dziesięć zdrapek, jeszcze nic nie mam. Byłby pierwsze zero, gdybym miał zero zdrapek, znaczy dziesięć zdrapek, jak zawsze. Ale skoro to nowa zdrapka, to stwierdziłem, że kupię ich dwadzieścia zamiast dziesięć. Kocha zero. sto. Chociaż może jakaś kwota wyższa by się trafiła, skoro jest tyle przegranych. No i tutaj byłoby kocha, to byłoby po prostu świetnie. Ale jest lubi. No nie lubi nas to lotto, on nie kocha, tym bardziej. No dobra, pierwsza wygrana będzie. Widzę to po trzech, po trzech literach. Lubi. Jaką kwotę lubimy? Złotówkę. Pierwsza złotówka. Zostało nam tylko tych zdrapek już dosyć mało. Zostało dwa, cztery, sześć zdrapek zostało. Ok. Kocha. Kocha zero złotych. Najgorsza zdrapka jaka była. Na walentynki chyba ją wypuścili, żeby przegrywać jak najwięcej pieniędzy. O dobra, tutaj coś będzie i chyba będzie złotówka. I co mamy przy lubi? Złotówkę, tak. Czyli póki co mamy dwa złote z dwudziestu złotych, bo dwadzieścia złotych zostało wydane na zdrapki.
O, tu chyba też będzie złotówka. Już widzę po trzech literach. Mm. Tak, jest złotówka. Czyli mamy trzy złote. I zostały trzy zdrapki, trzy złote mamy zdrapane. I sprawdzamy dalej. Nie ukrywam, że ucieszyłbym się, gdyby było jakieś czterdzieści złotych. Bardzo bym się ucieszył. O, tu coś będzie. I to nie będzie złotówka. siedem złotych. Jest super. Bardzo fajnie. Pewnie zapytacie się, po czym widzę, że to nie będzie złotówka. No widzę po tych literach. Zobaczcie, tutaj jeżeli mam trzy zdrapki wygrane, tak? I mam tutaj wszędzie złotówkę, to mam wszędzie litery M. I teraz już wiem, że w tej zdrapce, jeżeli będą trzy M-ki, to mam jedną złotówkę wygraną. Tutaj mam literę U. I akurat widać, że do litery U jest wygrana siedem złotych. A tak wygląda tablica stopień, stopni wygranych. Czyli w sumie mam z trzech ostatnich stopni, to fajnie. Na razie mam dziesięć złotych, więc nie jest źle, bardzo się cieszę. Została nam ostatnia zdrapka. I ok, najpierw sobie może zdrapiemy to. Złotówka albo zero. No to, to jest pytanie, czy będziemy mieli jedenaście złotych wygrane? Tak, jest, jest kocham, fajnie. Czyli w dzisiejszych zdrapkach udało nam się wygrać jedenaście złotych. Czyli tak, podsumowując, wydałem dwadzieścia złotych na dwadzieścia zdrapek, jedenaście wróciło, więc jest to ponad pięćdziesiąt procent, więc jest fajnie. I tak, tak to wygląda. Na dwadzieścia zdrapek pięć było wygranych. Już lecę sprawdzić, kto wygrał tydzień temu, bo na pewno raczej ktoś, było tych komentarzy bardzo dużo. Lecę zobaczyć. A dziesięć zdrapek lotek z poprzedniego odcinka wygrywa Wiktor Chruściel. Gratuluję, napisz do mnie wiadomość prywatną. A jeżeli wy chcecie wygrać zdrapkę z dzisiejszego odcinka, czyli kocham czy, kocha czy lubi, napiszcie w komentarzu pod tym filmem swoje typy, ile wygram w następnym odcinku, czyli już za tydzień. Dla jednej osoby jest jeden komentarz, tylko pierwszy, jedno, jeden komentarz i jedna odpowiedź w komentarzu. Pierwszy komentarz wygrywa. No i tak, dziękuję bardzo Wam za oglądanie. Do zobaczenia za tydzień. Zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie i do zobaczenia za tydzień. Za tydzień.